Tej samej firmie, więc... E, dobra. Em, cześć wam. Chyba większość e, została, to dobrze, dzięki, biorę to za komplement. Em, mam zamiar porozmawiać trochę o responsywnych obrazkach, o jakichś moich doświadczeniach w firmie i o tym, co udało mi się fajnego, wydaje mi się, wyszperać w necie. E, zanim zaczniemy, może się przedstawię. E, Mariusz Pankiewicz, jestem e, frontend developerem w firmie Making Waves, tak samo jak Konrad. Em, nie, nie tak samo?
Nie, to było jej, a nie nie.
Aha. <laughs> Um, w zasadzie interesuję się wszystkim frontendowym, e, czyli H T M L, C S S, JavaScript, standardy. Ostatnio, czy może nie ostatnio, e, interesuję się też e, rzeczami trójwymiarowymi, czyli animacja, modelowanie i to przekłada się na zainteresowanie rzeczami typu, e, typu Blender czy, czy WebGL. E, ponadto prywatnie interesuję się wszelakimi rzeczami ostrymi. E, akurat fotkę dobrałem, bo sądzę, że podkreśla kolor moich oczu. Um, tak, um, tak jak to jest napisane, bardzo lubię podróżować i dzięki temu udawało mi się zdobywać doświadczenia w różnych krajach. E, typu Szkocja, <laughs> Anglia, Indie, Norwegia. Tak na marginesie, ktoś wie, co jest norweską potrawą narodową?
Łosoś? Kebab. Salceson.
<laughs> Dokładnie. To jest coś, co się nazywa lutefisk i to jest ryba moczona w ługu tak długo, aż stanie się bezkształtną galaretą. Dokładnie. E, I teraz w Polsce. <laughs>
Ruski
Dokładnie. Dobra, e, tak organizacyjnie, e, gdyby, broń Boże, były jakieś pytania, to bardzo proszę, e, może po, jak będziemy już w części socjalnej, albo najlepiej w Buddha Barze, jak już będę po jednym drinku. E, z ciekawości, kto zajmuje się frontendem? A zawodowo? A kto ma doświadczenie w rzeczach responsywnych? Zrobiliście moją prezentację znacznie bardziej stresującą. <laughs> Dobra, em, to może przejdźmy do rzeczy. Um, jaki jest problem z obrazkami w projektach responsywnych? E, przede wszystkim chyba to, że te obrazki powinny dostosowywać się do zmian e, w designie. Prawda? Powinny się również e, dostosowywać do różnych środowisk, w których będą e, używane. No i nie powinny zapychać ani marnowo, marnować zasobów danego urządzenia czy, czy połączenia e, internetowego. Więc najprostszą, najbardziej podstawową metodą, żeby uzyskać jakąś responsywność obrazka, e, jest posiadanie obrazka. E, Obrazek ma już e, jakiś rozmiar w sobie, więc używając C S S-a możemy zdefiniować po prostu jego wysokość na sto procent i wtedy zależnie od okna przeglądarki, zmniejszając, zwiększając, będzie się dostosowywał, jeżeli mamy ten obrazek w jakimś elemencie, który ma z kolei określoną szerokość, więc ten obrazek będzie się dostosował do tego elementu też. To jest najprostszy e, taki sposób. Czy ktoś zna na przykład to, background size? Ktoś używał?
Tak.
Okej. Okay. Ta, <clears throat> ta właściwość ogranicza nam, czy może nam ograniczyć rozmiar e, obrazka e, do jakichś e, rozmiarów, które my chcemy, zachowując proporcje, e, bądź nie. Więc możemy zdefiniować to przy pomocy takich wartości. Możemy używać procentów, emów, możemy używać pikseli. Jeżeli definiujemy tylko jedną wartość, to druga jest domyślna ustawiona na auto. I w tym momencie wysokość w tych wszystkich elementach jest ustawiona na auto. E, oczywiście możemy definiować to e, z obiema war- wartościami. Mm, przy czymś takim zakładam, że e, proporcje obrazka nam się trochę zmienią. Natomiast bardzo ciekawą rzeczą sądzę, e, zanim dojdę do bardzo ciekawej rzeczy, inna ciekawa rzecz. Tutaj definiujemy rozmiar obrazka mm, jako auto-auto, prawda? Czyli się będzie dostosowało. Tutaj po przecinku jest e, zapis do multiple backgrounds, czyli jeżeli mamy na elemencie kilka teł, możemy definiować różne rozmiary, używając właśnie tego zapisu. Um, to jest właśnie ta ciekawa rzecz, sądzę. Um, czy ktoś kiedyś używa tego contain i cover? Ktoś zna? O, mniej osób, dobrze, dobrze. Um, <clears throat> te dwie właściwości mogą ograniczyć nam rozmiar e, obrazka tak, żeby wpasowywał się w kontener. Przy czym, używając contain, będzie to rozmiar mniejszy lub taki sam, jak, e, jak dany element, w którym jest obrazek. Z kolei cover będzie nadawało taki sam rozmiar obrazka lub większy. Więc jeżeli uda mi się bardzo szybko i sprytnie przełączyć do, do Firefoxa. Ok, tu mamy przykład, prawda? Mamy zdefiniowany obrazek jako tło e, i to jest przy użyciu contain. E, widzimy cały obrazek, zachowane są proporcje. Natomiast widać element, który jest poniżej. Prawda? To jest, e, to jest powiedzmy minus używania contain. Gdybyśmy przełączyli to do cover, to z kolei mamy cały element przykryty, natomiast e, mamy problem oczywiście z tym, że nie, nie, musimy, nie zawsze będziemy widzieć cały obrazek. Plus, e, jeżeli to rozciągniemy do jakiegoś absurdalnego rozmiaru, zaczniemy widzieć pojedyncze piksele. Um, tak jak na przykład tutaj.
I ostatnio podczas naszej grupy frontendowej w firmie ktoś zaproponował, że to mogło być fajne przy użyciu jakichś teł zrobionych w technologii S V G, ponieważ mimo wszystko to tło będzie przycięte, jakiś, jakiś pattern z jakichś, jakichś wzorów. Ten obrazek i tak będzie przycięty, natomiast nie będziemy mieć problemu z, z pikselozą. Więc to jest taki, taki ciekawy koncept. Fajna rzecz z tymi dwiema właściwościami jest to, że w zasadzie obsługuje wszystko oprócz Internet Explorera osiem. <laughs> Spotkałem się z określeniem Internet Exploder. Możecie mnie cytować. Ktoś ma jakieś urządzenie mobilne, które używa ósemki? Czy ktoś pracował, widział? Słyszał <laughs> pogłoski? Ja też nie, więc to zdaje się bardzo pomocne przy wszelakich projektach właśnie responsywnych, które są na urządzenia też mobilne. I to było, to jest taki w zasadzie najprostszy sposób, um, gdzie dostajemy jeden obrazek i bawimy się tylko C S S-em. Natomiast mamy inny problem, e, taki, że jeżeli mamy małe urządzenie, to niekoniecznie chcemy wysyłać do tego urządzenia. Widzę parę zmarszczonych brwi, nie? Dowcip się nie udał. E, nie chcemy wysyłać do urządzenia mobilnego e, obrazka, który będzie pasował na wersję desktopową, prawda? Chcielibyśmy wysłać coś zoptymalizowanego, coś mniejszego, żeby nie obciążać procesora, żeby nie obciążać em, <clears throat> przesyłu. Jest kilka, jest w zasadzie dosyć sporo propozycji, em, które nie są w jakiś sposób zaimplementowane jeszcze, ale są gorąco rozważane. Em, mam zamiar wspomnieć o dwóch. Em, propozycja numer jeden to jest dodanie atrybutu set do istniejącego elementu już e, image. E, ten skrót u góry to jest Web Hypertext Application Technology Working Group. Jest wyzwanie, niech ktoś to powie po kilku drinkach w Buddha Barze. Um, I to jest grupa, która w sobie zawiera sporo członków um, yy, producentów przeglądarek. Więc to jest rozwiązanie, które um, oni starają się forsować. <clears throat> Jeżeli zwrócimy uwagę na to, e, oczywiście sześćset szerokość, dwieście, dwieście wysokość. Czy ktoś może zgadnąć, do czego to się odnosi?
Ekranu.
Do device field? Device field?
Ekra ekranu.
No więc właśnie, do ekranu. Natomiast to jest atrybut dodawany do, do image, więc e, są głosy krytyki, że to jest dosyć konfundujący zapis. No bo można by się spodziewać, że to powinno działać coś w jakiś sposób z obrazkiem. <coughs> Um, obsługuje oczywiście wyświetlacze o wysokiej rozdzielczości. Um, nie jest jasne, czy to jest maksymalna szerokość, czy minimalna szerokość. To jest kolejny głos krytyki. Um, no i widać, że to jest rozwiązanie, które będzie zaimplementowane w markupie, więc jakieś poprawki czy późniejsze przeróbki wymuszają powrót do tego kodu. Natomiast jest pomysł numer dwa. I ten skrót to jest Responsive Images Community Group. Mm. I oni proponują właśnie taki element, element picture. Z ciekawości, czy coś to komuś przypomina, jakiś inny element, który już można używać, istniejący?
Wideo.
No więc właśnie, wideo i audio. I to jest e, element, który chce z kolei forsować e, branża. Bo to jest coś, co znamy, coś, e, coś co rozumiemy. E, oczywiście to jest też element, który będzie w markupie, więc jakieś przeróbki wymuszają, że wracamy do tego. Um, natomiast jeżeli to będzie zaimplementowane, no to ma być kompatybilne, wstecz kompatybilne, no i jest po prostu znajomym elementem, który, który wiemy, jak obsługiwać. Ten element, ta deklaracja będzie, powinna być wyłapywana jako domyślna, natomiast to jest fallback do przeglądarek, które nie obsługiwałyby tego, tego elementu. To są na razie dwie propozycje, <clears throat> e, tak jak powiedziałem, gorąco debatowane. E, trudno powiedzieć, co z tego wyniknie. Natomiast, co jest ciekawe, ten element już powiedzmy jest brany pod uwagę przy rozwiązaniach, które są dostępne w tej chwili. Przykładowo, pierwszym z nich jest coś, co nazywa się Picture Fill. E, to jest biblioteka, którą można sobie ściągnąć i używać w tej chwili i to symuluje element picture, używając divów. Więc jeżeli zerkniemy tutaj, <clears throat> to jest przykładowy markup z Picture Fill. Jeżeli skupimy się na tym, um, widzimy, że data picture może mieć e, kilka data sources w sobie. E, element e, tekst w aucie będzie używany jako dodatkowy opis obrazka. Um, tutaj mamy zdefiniowane media queries, które e, zależą od wsparcia przeglądarki, więc jeżeli przeglądarka tego nie wspiera, no to cichutko to sobie w tle umiera. Dostajemy obrazek fallbackowy. I tu jest fallback dla przeglądarek, które w jakiś sposób nie obsługują, czy urządzeń, które nie mają JavaScripta. Um, Jest załadowany mały obrazek, e, ponieważ założenie jest takie, że jeżeli jakiś, jakieś urządzenie czy przeglądarka nie będzie pracowało z JavaScriptem, to jest duże prawdopodobieństwo, że podłączenie do internetu również będzie kiepskiej jakości. E, to rozwiązanie wspiera też e, Pixel Density, czyli możemy przygotować obrazki dla e, wysokiej rozdzielczości. E, jest jeden problem, jeżeli użyjemy już kilka tych elementów e, i kilka stąd, te data sources, to kod nam się dosyć szybko rozrasta, co powoduje problemy z utrzymaniem i znowu z jakimiś konkretnymi przeróbkami w przyszłości. E, spróbuję również magicznie przedostać się do Firefoxa. Mm-hmm. E, to jest właśnie przykład Picture Fill. I mamy obrazek, który załadam w tej, w tej rozdzielczości. To jest siedemset sześćdziesiąt osiem na tysiąc dwadzieścia cztery. E, tak na marginesie, zna ktoś może skrót w Firefoxie Shift Control M? E, to jest bardzo fajny suwak, który pozwala nam testować e, różne, różne rozdzielczości. Tutaj widać zmiany, możemy obrócić, możemy wybrać kilka predefiniowanych. E, to jest coś, co, mm, coś podobnego, e, co wspominał Konrad. Osobiście wolę takie rozwiązanie, bo zdaje mi się trochę szybsze, jeżeli chcę tylko przetestować, poprzesuwać sobie, e, pozmieniać sobie wielkość ekranu. E, wracając do Picture Fill, widzicie, jeżeli, jeżeli zmniejszam dostępny ekran, to zmniejsza nam się też załadowany obrazek i zmniejsza nam się też atrybut source do tego obrazka. Więc zależnie od rozmiaru mamy e, zależnie od rozmiaru okna mamy dostosowany e, inny obrazek. Wróćmy szybko tutaj. Dobra. Hmm. Jeszcze zrobiłem coś magicznego sobie. Bardzo przepraszam. Hmm. Dobra. Więc to jest jedno rozwiązanie. Drugie rozwiązanie jest takie. jQuery Picture. Mm. To jest o tyle ciekawe, że to będzie wspierało Picture razem z source, jeżeli to zostanie zaaprobowane, jeżeli to zostanie wybrane jako standard, ale w tej chwili możemy używać figure do tego. I tak wygląda, tak wygląda markup. Do każdego rozmiaru mamy dostosowany inny obrazek. Ten pierwszy data media bez liczby obsługuje nam rozdzielczość od zera do czterystu czterdziestu.
Mamy również e, zaimplementowany <clears throat> element NoScript i to jest fallback dla e, jakichś starszych e, urządzeń. Wywołujemy to w zasadzie bardzo prosto. To jest chyba znajomy zapis dla każdej osoby, która używała jakichś jQuery'owych pluginów. E, co ciekawe, jeżeli przejdzie ten element picture, to będziemy to wywołać po prostu w ten sposób. Czyli, czyli jakiejś, jakiejś dużej magii w tym nie ma. Um, to są takie, to są rozwiązania, które bazują na, na JavaScriptie. Jest jedno, które nazywa się Adaptive Images. I to jest rozwiązanie, które e, używa ciastek. Jest to tyle ciekawe, e, że trochę odstaje, odstaje od reszty. Um, podczas instalacji tego wrzucamy plik htaccess i jeden plik P H P. E, to rozwiązanie pozwala nam, daje nam bardzo dużo opcji przy, przy implementacji. Możemy chociażby robić tak ciekawe rzeczy jak e, zmiana jakości obrazka, który jest importowany, e, czy wyostrzanie obrazka. To będzie ważne, za chwilę e, do tego dojdę. E, <clears throat> to rozwiązanie bierze nam jedną wersję obrazka i może tworzyć różne rozmiary w zależności od tego, na jakim urządzeniu pracujemy. Jest to tyle ciekawe, że to nie bierze rozmiaru przeglądarki, tylko bierze rozmiar ekranu. Założenie jest takie, że gdyby przypadkiem ktoś otworzył przeglądarkę nieotwartą na maksimum, to może dostać obrazki, które są za małe. Potem po powiększeniu przeglądarki mm, mogły powstać pewne problemy. Eee, kolejna bardzo fajna rzecz jest taka, że nie potrzebuję żadnych zmian w markupie, żeby, żeby to zaimplementować. Więc jak to działa? Um, mamy linijkę JavaScriptu, um, która zapisuje nam ciastko i w tym ciastku jest rozmiar ekranu, tak? Jeżeli przeglądarka natknie się na jakiś element image, to wysyła requesta razem z tym ciastkiem. Serwer dostaje tego requesta i sprawdza plik htaccess, e, szukając jakichś instrukcji. Tam są instrukcje, które twierdzą, że jeżeli jest jakiś request po GIFa lub P N G lub J P G, należy to wysłać do pliku P H P, który jest dołączony do Adaptive Images. Tam odkryty jest maksymalny ro-, rozmiar ekranu, czyli czterysta osiemdziesiąt pikseli. I porównywane to jest ze zmianą resolutions, um, resolution. To jest jedna z opcji, którą możemy sobie e, wpisać sami. Tam zapisujemy rozdzielczości ekranu, które chcemy obsługiwać.
Sprawdza również folder, który sam tworzy, czy istnieje wersja obrazka do tej rozdzielczości, do rozdzielczości czterystu osiemdziesięciu pikseli. Jeżeli nie ma czegoś takiego, to pobiera oryginalny obrazek. Jeżeli ten obrazek jest mniejszy niż zapisana wartość e, rozmiaru ekranu, no to zostaje wysłany do klienta. Jeżeli nie, to Adaptive Images skaluje ten obrazek do czterystu osiemdziesięciu, zapisuje do późniejszego użycia. Natomiast my dostajemy elegancko dopasowany e, obrazek zależnie od, e, zależnie od rodzaju. No i tak jak widać, happy days i nirvana dla wszystkich. E, <clears throat> są oczywiście pewne problemy z tym, to niekoniecznie mogą być problemy z Content Distribution Networks. To polega na przechwytywaniu requestów po obrazki, więc e, to jest coś, co nie zawsze będzie działać. To rozwiązanie jest cały czas e, opracowywane. E, natomiast zdaje się w tym momencie chyba, przynajmniej mi, e, bardzo sensowne. Przynajmniej na tyle, na tyle ciekawe, że bardzo chętnie zastosował w jakimś swoim projekcie. E, kiedy doczytywałem sobie, znaczy robiłem research do tej prezentacji, myślałem, że, że jest dosyć mało takich rozwiązań, bo temat jest, jakby nie patrzeć, w sumie świeży i, dole, i dalej toczy się dyskusja na temat. Okazuje się, że Chris Coyier i panowie z magazynu dot mag mm, przygotowali bardzo ładną tabelkę. Ta tabelka jest tutaj pod tym linkiem. I są na razie dwadzieścia dwa rozwiązania, które moglibyście sobie sprawdzić. Ta tabelka wypisuje plusy, minusy, sposób implementacji, jakieś wymagania. I bardzo, bardzo łatwo jest dobrać rozwiązanie, które pasuje do waszego konkretnego projektu. Także, także to nie jest tak, że są tylko trzy, które, które koniecznie trzeba używać. Um, przy okazji obrazków sądzę, że warto, warto wspomnieć też o ikonach, które do powiedzmy niedawna też były robione ro-, obrazkami. Hmm. Czy ktoś używał font icons? Okej. Czy ktoś w ogóle kompletnie nie wie, o co w tym chodzi? Wszyscy jakieś... Okej. Załóżmy, że mamy taki element, prawda? Mamy span, mamy klasę test. Chcielibyśmy zrobić jakąś ładną ikonę przed tym. Więc normalnie, tradycyjnie można by bawić się z jakimś tłem zdefiniowanym C S S-owo, z jakimś obrazkiem, pozycjonowaniem tego. Natomiast w tej chwili Fajniejszym rozwiązaniem wydaje się użycie <clears throat> elementu before i zdefiniowanie mu jako content, załóżmy literki i odpowiedniej czcionki. Cały koncept zasadza się na tym, że ściągamy przy użyciu font face'a jakąś czcionkę, którą sobie sami zdefiniowaliśmy, przygotowaliśmy, tylko że zamiast liter tam są ikony. Te ikony są przyporządkowane odpowiednim literom, więc jeżeli zdefiniujemy content, jakąś literę, zaciągniemy tą czcionkę, to przed danym elementem nie dostajemy tej litery, tylko jakiś fajny obrazek, który nam, który nam odpowiada. Jest dosyć sporo, dosyć sporo bonusów takiego zastosowania. Przede wszystkim te ikony są wektorowe, są skalowalne, więc niezależnie od jakiejś rozdzielczości ekranu, one wciąż będą wyglądały ostro, nie będzie jakichś, jakichś rozmyć. One wciąż będą traktowane jako tekst, więc zmiana koloru, czy rozmiaru, czy dodawanie jakichś efektów typu cień nie stanowi żadnego problemu, tak samo jak, jak, jak bawimy się z tekstem. E, można e, używać do nich e, efektów typu e, obroty, czy, czy zmienić e, przezroczystość. Jest jedno bardzo fajne, bardzo fajne urządzenie, które jest, e, jest darmowe. Tam jest bardzo dużo bibliotek e, takich czcionek do ściągnięcia, darmowych. E, to wypluwa od razu cały kod, łącznie z kilkoma wersjami pliku z czcionką, który można sobie zaimplementować. Najciekawsze jest to, że można definiować też swoje własne, swoje własne glify, więc jeżeli mamy jakieś wektorowe obrazki, które chcielibyśmy użyć jako czcionki, e, tym narzędziem możemy to zrobić w bardzo łatwy sposób. E, w tej chwili mamy w firmie taki projekt, w którym chcemy zrobić coś w zasadzie pogodynki, czyli na stronie wyświetlać informacje o pogodzie. Chcemy użyć tego jakiegoś darmowego A P I, tylko że oni mają swoje ikony, które są obrazkami przede wszystkim. Ta strona ma być responsywna, a po drugie te ikony są przeokrutnie brzydkie. Mm. <laughs> Naprawdę są koszmarne. <clears throat> Więc naszym planem jest to, że zaciągając informacje z tego A P I, dostajemy konkretny, unikalny kod, który oznacza jedną konkretną pogodę. Wychwytując to JavaScriptem, możemy podmienić to w ten sposób, że e, zamiast ich ikony wstawimy naszą, którą ściągniemy z tej strony. Więc na przykład to jest taki przykład ikon e, meteorologicznych. To jest kilka elementów z całego zestawu. E, w zależności od pogody, w zależności od tego kodu, który nam wypluje A P I, możemy przypisywać poszczególną, e, poszczególną ikonę. E, wspomniałem o zmienianiu kolorów i, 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 i skalowalności tego. E, ostatnio podczas front, naszej frontendowej grupy był dosyć ciekawy pomysł, taki, że Gdybyśmy chcieli na przykład mieć różnokolorowe ikony, e, pomysł był, żeby porozbijać, załóżmy, takie obrazki na poszczególne elementy, potem dodać je przed naszym elementem, pozycjonować je absolutnie i każdy z tych pojedynczych elementów, załóżmy chmurka i te kreski, mogą mieć własny, swój własny, inny zdefiniowany kolor. I w ten sposób, używając tylko tych czcionek, e, mamy wielokolorowe, e, reużywalne e, ikony, bez żadnej, bez zaciągania żadnych dodatkowych obrazków. Gdyby ktoś chciał jednak użyć e, czegoś takiego jako obrazek, to można to ściągnąć jako sprite P N G, więc, więc jest możliwość. Natomiast bardzo, bardzo zachęcam, tego typu podejście, tego typu ikony zaoszczędziły nam bardzo, bardzo dużo pracy. Em, i wychodzą naprawdę bardzo ciekawe efekty z czegoś takiego. Um, już ekspresowo przez to przechodzę. Um, na podstawie moich doświadczeń w firmie nie ma jakiegoś konkretnego jednego rozwiązania, które załatwia wszystko za jednym razem. E, razem z naszym deweloperem backendowym mieliśmy dużo, naprawdę dużo sesji, gdzie siadaliśmy na podłodze przed monitorem i gapiliśmy się, zastanawiając się, jak, jak wszystko rozwiązać, jak rozwiązać te responsywne obrazki, żeby działały e, dokładnie tak, jak chcemy, żeby serwowano odpowiedni rozmiar, żeby to nie obciążało łącza. Em, dostawaliśmy jakieś dziwne efekty, chociażby tylko na obróceniu e, tabletu, który <clears throat> co chwilę wyświetla nam mm, inną, inną rozdzielczość, więc, więc nie ma jednego konkretnego rozwiązania. Mam wrażenie, że to jest wspólny wysiłek frontendowy i backendowy. Tak jak widzieliście przed chwilą, jest rozwiązanie, które korzysta z P H P, więc, więc to jest coś <clears throat> chyba nad czym trzeba współpracować razem. To jest w sumie fajne, bo frontendowcy i backendowcy chyba rzadko kooperują. Um. <laughs> Bardzo dobrym... Inaczej, to co nam wyszło z tej naszej współpracy, do naszego rozwiązania, było niejako hybrydą podejścia, które było zaprezentowane na początku, czegoś w rodzaju tego Picture Fill i jednocześnie Adaptive Images. Stworzyliśmy jakiegoś swojego własnego potworka, który tak naprawdę działał i, i działał w naszym kontekście dla naszego projektu. To wydaje się też być bardzo dobrym rozwiązaniem, pozwala chyba uniknąć, yy, czy może wykorzystać tylko i wyłącznie plusy oferowane jedne, przez jedno podejście, natomiast uniknąć minusów. No i to jest podejście, które będzie się cały czas zmieniało. No to jest dyskusja, która wrze bezustannie. E, <clears throat> chociażby, e, chociażby dyskusja o tych dwóch elementach, e, o picture i o atrybucie set. E, a tych propozycji jest, jest, jest jeszcze trochę więcej.
E, temat jest świeży, więc na pewno jakieś ekscytujące rzeczy będą się jeszcze pojawiały. E, wydaje mi się, że najlepszym podejściem jest po prostu ubrudzenie sobie rąk, czyli spróbowanie, a potem, potem poniesienie porażki, potem spróbowanie jeszcze raz, żeby się nauczyć na błędach. Widzę, że em, moja prezentacja przeszła bardzo, bardzo szybko. Gdyby ktoś jednak był znudzony, mam nadzieję, że coś wynieśliśmy i to będzie początek jakiejś fajnej, ciekawej dyskusji. Gdyby jednak ktoś był znudzony, to bardzo proszę docenić podsumowanie całego internetu w jednym obrazku. Um, to tyle ode mnie. Mm. <laughs> Bardzo dziękuję. Tak jak powiedziałem, gdyby jakieś były pytania, nie daj Boże, to bardzo chętnie zapraszam do części socjalnej albo do, do Buddha Baru. Także bardzo dziękuję.
Okej, dzięki. E, mamy tam jeszcze dwa, dwie chromowe kulki, to jak ktoś ma pytania, to może dostać chromową kulkę.